Witajcie wszyscy na kanale Maciek i Tata.
Siema. Dzisiaj już tak na spokojnie, bo tamten unboxing był bardziej energiczny, tutaj bardzo spokojny będzie, mam nadzieję. Kolejny unboxing i tutaj dostaliśmy paczkę od widza, od pana Piotra. Oczywiście gorąco dziękujemy. No i co, taka malutka paczka. No, mała może nie jest, ale lekka jest. No zobaczymy. Podobno jakieś wulkaniki tutaj pan przesłał, pan Piotr. Także zobaczymy.
Jest to na pewno miłe, że ktoś właśnie z widzów nas docenia i nam coś wysłał.
Dobra.
Za to właśnie gorąco dziękujemy.
Dobra.
I znowu
Tutaj karton po pirotechnice może nie jest, ale to nie chodzi o to. Tylko chodzi o całą zawartość, no masz. O.
jak rany to.
Najprawdopodobniej tu jest. Dobra.
Ale to...
20 chyba 7 dni do Sylwestra, z tego co wiem. Także no. Wszystko na świeżo, 4 grudnia.
Także fajnie. Proszę, czyń honory, synku.
4 grudnia. Dobra, mamy folię bąbelkową zapakowane, żeby się tu nic nie pouszkadzało. Mam być ostrożny, więc będę. Dobra. Wypełniacze. Coś tutaj. Gipsy. Trzeba pozamiatać później. Tutaj o. To jest fajne. O.
Popsułeś.
O, jeszcze druga. Chcesz?
Mógłbyś na basen iść, tak, ja to zostawię.
W sumie na Sylwestra dobre.
Nie, do spania.
Dobra.
Poduszkę sobie zostawię.
Tutaj to jest tak ładnie zapakowane, że najpierw folia bąbelkowa i tak jest zapakowane, że można tą pirotechnikę wyciągnąć. Jest bardzo ładnie.
Profesjonalnie.
Bardzo ładnie. Dobra, mamy tutaj petardki. Takie różne pirobajery. Tutaj petardki bardzo stare, z 2013 roku. To są... Nie, to nie są petardki takie pikolaki, tylko to są większe, takie bardziej retro. O.
No.
No kurde. Jakieś petarda od Superpowera.
Czegoś takiego żeśmy nie mieli.
Coś właśnie widziałem. SP1306, ale... Jak to strzela klasa R3, 20 sztuk. Ale gramatura 40 gram, no to na 20 sztuk 2 gramy. Rzekomo. Ale jak stare, no to może być dobre.
No na pewno są.
Tutaj mamy coś, bardzo się z tego sypie i to są chyba diabełki, tylko w innej postaci.
Nie.
A co to?
A właśnie, nie wiem, synuś.
Tu to... Pewnie, że diabełki, tylko większe. Takie ten.
Lucyfer.
Co?
Lucyferki.
Co to jest?
Lucyperek. Lucyperek.
No wiem, ale ten, chodzi mi co to jest. Czy to są diabełki?
No to...
Chyba, ale takie większe. To są od Komety NWP stary wyrób P0002A. Coś takiego. New.
Jak znam życie, to zaraz byś tylko też odłożył do kolekcji.
20 sztuk. Coś taki większy diabełek, tylko w innej postaci właśnie.
Coś pięknego.
Miałem jedną paczkę, ale to była nowsza partia. Tak dla zabawy sobie wziąłem, ale to nie nagrywaliśmy tego. No, więc zobaczymy, jak to będzie dudnić. Możemy nagrać test, recenzję albo jakieś luźne strzelanie.
Na pewno.
To jakiś mały karabinek. Nie wiem jakiej firmy. Zobaczymy. Okej, dalej. Tutaj jakieś małe karabinki to chyba są takie.
A.
I tutaj etykiety nie ma.
Pewnie tak.
Chyba 10 sztuk albo 5. Zobaczymy. Takie coś bez etykiety.
To będzie od tego. Dobrze.
Stroboskopiki od Super Powera. Bardzo fajne, popularne również. No, nie jest jakiś stary wyrób, tylko to jest jakby świeże. Ale roku produkcji tu nie ma, dziwo. Dobra, takie coś.
Tak.
Odpalaliśmy, bardzo fajna zabawka tam za 2 złote. Więc no.
Zabłyski.
No, o, tutaj mamy wulkanik od Pyro Morawii.
Zabłyski.
Tutaj wszystko jest ubrudzone w tym, ale nic nie mówię.
Dobrze, synku.
42 gramy, 2015 rok, więc pięcioletnia fontanienka, zaraz będzie 6 lat. No.
No i jak to odpala?
Klasa M2.
A żal.
No.
No, no, synu, takiej fontannie się...
Gdzieś był dostępny, ale nie pamiętam.
Mhm. Taki...
Tutaj coś kolejnego. No, coś z podstawką się tu stało. Co to jest?
Też.
Delti, też jakaś chyba fontanna od Komety. NWP, kolejny stary wyrób. Kurde, skąd ten widz to wziął? To ja nie wiem.
Fajna pirotechnika, mi się podoba. Czym starsza, tym lepsza. Tak jak z winem.
No. No to gramatury nie ma, to jest najlepsze, ale dobra.
Jak z winem ze skrzypcami.
Tu się coś ten wysypuje, ale dobra, nie dziwię się no.
No synuś, no ma prawo. Ja mam swoje lata, no dziecko.
Wiem. O, kolejna paczka diabełków. Ja to lucyferki.
Lucyferki, nie diabełki.
Lucyperki. Znaczy się, o, masz kolejną.
Lucyfer. O, widzisz?
Od tego Pyromorawii.
No to super.
Masz do kolekcji.
Mamy system radiowy, możemy przez system radiowy jeszcze odpalać, tak?
Kolejna fontanna od Triplexa, certyfikat 70 gram, Made in China. No. Ale jaki to jest wyrób? Stary, nowy, CE. No to chyba nowy. 3,5 metra, 70 gram. Czas? Nie wiem. Jeszcze się nie zagłębiłem.
3,5 metra.
Taka mała fontanienka od Jorge. Certyfikat. Stara! O! To jest dobre.
O! Stara! O, nie mów tego.
Mama siedzi, a nie mów tak.
Dobra, 40 gram. Nie no, nikogo nie obrażam ani nie uniżam.
No. No.
Dlaczego stara mówię? Bo tu jest normalnie na język ten, przeznaczony dla Rosjan. Na Rosję, no. Nie ma po polsku. Dobra. Jeszcze takiego czegoś nie widziałem. O, tu mamy bardzo fajny wyrób. No nawet możemy tu nagrać, bo to nie robi hałasu dużego. Pyro tam Mega Box XXL. I certyfikat to też gdzieś widziałem. Ale nie wiem, czy to teraz. Jeszcze produkują.
Gdzieś widziałem.
No w sklepach, no. Nie powiem gdzie, bo żeby nie walnąć jakiegoś fejka, 2015 rok, więc stare również.
No, produkuję na pewno. No.
Takie coś.
Co to mamy? Stroboskopy?
Nie, to są te cracklingi. O, jedno jest, nawet mogę pokazać.
Mhm.
Daj.
To wypadło, synuś, ale naprawdę coś fajnego.
To jest mega lekkie, to jest sam crackling. O, wygląda jak Exploder 4, ale to jest crackling.
Czyli mamy samą zabawę koło domu, nie musimy wyjeżdżać nigdzie, nie będzie hałasować, więc sąsiad nie będzie nas gonił.
Fajna zabawka. Ja pierdzielę, co to jest?
No. A i tego nie wiem, synku.
Patrz, ile to waży, nic.
A co to jest?
Fontanna, Champagne, Snowpine, jak nic nie ma.
Fontanna. A od kogo to ja nie wiem, nic tam nie ma. Kolejna gold od Jorge. Również instrukcja w języku rosyjskim.
To masz wszystko po angielsku, synuś.
Po angielsku?
No przecież.
Ale tu mam po rosyjsku. Tutaj crackling, kolor, czyli multicolor.
Made in China, ale wszystko.
Stare to, masakra. Jakie starocie. No. Szkoda tego odpalać będzie. Tutaj mamy baleta.
No to wiedziałem, że Maćkowi będzie szkoda tego odpalać.
Balet, o.
Widz wiedział, co nam przesłał Maciek, bo to postawił wszystko za szkłem w szafce i patrzył i podziwiał.
2017, a to chyba data przydatności, też po rosyjsku wszystko.
Czyli stary balet, synuś.
TB8.
No.
30 gram, ale tutaj czarny ten.
No. Stary balet. Syneczku, no mamusiu.
Nie wiem, jak to się nazywa. Dużo tych fontan tu jest.
No i super.
Crackling. Jak tu widzę.
Mamy system radiowy, możemy powiedzieć.
O!
Następna fontanna.
Triplex, ale malutka.
No.
Triplex. Nic nie ma, tylko nazwa producenta. No. Tutaj kolejny crackling.
Super. No.
Też w rosyjskim języku instrukcja obsługi. I kolejny crackling. I... O! Wyrzuteńka. 7 strzałów.
9,50.
Po polsku też masz. Musi być sprzedane w opakowaniu, synuś, tak?
7 strzałów TF21 od Tomaszka.
Kiedyś chyba tyle kosztowała. Przecież to jest miniatura. O, normalnie można obracać na ręce.
Nie na ręce.
Na dłoń znaczy się.
No właśnie.
No. Fontanna kolejna Kraken. Kurde, dużo tych fontan. O.
No.
A to co to? Color per flower. To też fontanna. Od kogo, co, gdzie, nie wiem.
Jak nie wiesz, synuś, piszę po angielsku. Uwaga!
Ale dużo ci piszę. Tutaj małe fontanny.
Piszę dalej po angielsku.
A to są chyba te. To jest ta.
Wulkany masz.
To samo, tylko tu jest w opakowaniu 3 sztuki, bo jest sprzedawane wulkany o nazwie NWPCE. To i tam posiada 39 gram na 3 sztuki. Czyli na sztukę 13 gram. Jestem dobry z matmy. Silver, gold, green. No to 3 efekty. Dobra.
Trzy efekty, synuś, na pewno trzy efekty.
Nie pokazałem tego. Później to pokażę tam z bliska.
Każdy będzie inny efekt. No mamusiu.
Diablo. Szatańskie diabełki.
Matko.
25 sztuk. Będzie test diabełków normalnie.
No widzisz?
Komety.
Szatańskie, synuś. Takich żeśmy jeszcze nie mieli. To też muszą być stare. Tych nie pamiętam. Nawet ja.
Czekaj, pokażę to.
Pokaż szatańskie diabełki.
O, takie coś.
Kiedyś było coś pięknego, szatańskie były diabełki. Informacje też tu mamy, synuś, jakieś.
Kolejne karabinki.
Kometa.
To są właśnie te. Tu to jest zapakowane.
Tu masz kometę.
Wow.
Wow.
Pokazuj widzom, a nie mi.
O.
Lady Crackera od Tropika. Klasa druga. 30 strzałów po 10 sztuk. No, no w gustach to się spotyka.
To czyli, synuś, to to samo.
No to jest to samo. Tylko to ma zatyki, a to ma takie.
No i dobrze, no to będziemy strzelać, kurde, karabinkami. Jak fajnie.
O!
Klasa.
Kongo, my to znamy. Nie mieliśmy. Nie raz.
Chyba że starsza partia.
Pewnie, że tak. No, nie ma tutaj tej. Tu zawsze jest, tutaj ten na dole to jest rok produkcji, tam 18, 19, 20, a tutaj nic nie ma.
Czyli mega stara pirotechnika.
120 gram.
Będą fontanienki. Będzie się działo.
Kolejny balet od Tomaszka. Ja tu wam nic nie opisuję, no bo co ja tu <laughs> mogę mówić? Certyfikat i NWP i nic więcej. Instrukcja obsługi. Gramatura gdzieś tu może pisze, może nie. I importer se, no.
No i klasa.
Normalnie. No normalnie. A to co to? A, single shot od tego, Pyromorawi, to jest crackingowy. Bardzo fajny single shot. Chyba jest jeszcze dostępny. Tylko większe opakowanie. Tu mamy jedną sztukę. 25 chyba milimetrów. Albo 30.
Czyli, synuś, możemy pod domem wszystko odpalać.
Ja tego nie odpowiem <laughs> raczej.
Dlaczego?
2015 rok, bo to hukowe.
No i co z tego? To będzie huk.
Kolejna paczka, wulkany. Tylko zapieczętowana oryginalnie. Tu, o.
Kilka pirotechniki z każdego rodzaju.
Fajnie.
O, kolejne karabinki.
No i super.
Lady Cracker chyba. Od Tropika. Kolejny wulkanik gold. O, goldzik.
Czyli z karabinków, synuś, możemy zrobić sobie karabinek.
O, i tu mamy jakieś inne fontanny czy tam wulkany.
No.
O.
No, jeszcze inne, fajne. O, widzisz. Klasa. Happy.
Happy.
Happy Triplex.
Triplex.
Tak, syneczku.
Na wulkanie w ogóle informacji nie ma, tylko tam na opakowanie i kartonik pusty.
Triplex, Poland. Poland, telefon.
Tak? Tak, dobra.
Poland, telefon, producent. Importer. Poza tym.
Albo daj mi całe opakowanie.
No proszę, zobacz, coś może tu będzie. Fajne wulkaniki, happy, happy, happy. A właśnie,
No w sumie tam nie muszę patrzeć, tylko tu mam NWPCE 15 sekund, tylko 120 na 6 sztuk.
tu masz informację.
No i tyle. Klasa W2.
Rok produkcji podany?
Tylko. 4 sztuki. Nie ma.
Jak nie ma?
No nie ma. 38 zł to chyba cena straganowa była. O, to odleciało. Dobra, to byłoby na tyle.
Triplex.
To jakaś naklejka nawet P3, jakieś oznakowania chyba.
Telefon.
Nie wiem dla kogo.
Oddaj.
Dobra.
Czas.
Okej, no dużo wulkanów tutaj.
15.
Większa ilość to wulkany. Z tego zauważyłam.
Dziękujemy za to.
Jedna wyrzutnia się nawet trafiła, to jeden single shot i bajerki, diabełki.
Bardzo się cieszymy. Ogólnie cieszymy się, że ktoś nas ocenia i że nam to jest miłe. Dla nas, jako dla... No, synuś, elegancko robisz, jest piękne ujęcie, klasyczne. No ale może i tak być?
Lol.
Tej radości chyba.
A się zawiesiło statyw. To mam szczęście normalne.
No masz szczęście, masz. Masz szczęście.
Tętno plus 500. Kongo.
No.
<laughs> Będzie fajne ujęcie. Dobra, Kongo. Diabełki stare. No i te petardy mnie bardzo interesują. O, jakby ktoś byłby ciekawy. Stop klatka, pyk. Dobra. I tutaj te wulkaniki. Po rosyjsku instrukcja.
Tu mamy front. Balet, synuś, balet, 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 tak?
Dobra.
No. Sama pirotechnika, która jest naprawdę super pod dom, tak?
Dobra.
Nie robi to hałasu. Dziękujemy bardzo naszemu widzowi.
A to jakie stare? Albo to będzie też balet, bo tu widzę jakieś rureczki małe. Więc to będzie takie ten. Dobra. Powiesić go na tym?
Na pewno będzie wszystko na odcinku, moi drodzy.
Kurde. Rączka by nie wytrzymała tego ciężaru. Coś to.
Ty. O.
No, synu, jesteś mega zadowolony.
Chociaż...
Ciesz się, że...
Nie wiem. Coś puściło, ale co to ja nie wiem.
Ciesz, no.
Statyw ile ma? 2 lata?
Ty z radości puściłeś, kochanie, ciesz się, że nie upadło ci na płytki, bo byśmy mieli po odcinku i po kręceniu.
Będzie.
Także jeszcze raz, gorące dzięki.
Nowy aparat. <laughs> No.
No.
Dobra. To byłoby na tyle.
Będziemy to wszystko testować. Będzie wszystko przed...
Dziękujemy za tą starą pirotechnikę. No i wkrótce testy.
I wkrótce testy. No, Maciejowi już widzę, że serce się kraje, bo on to najchętniej by położył za szkłem, prawda, synu?
Po jednej sztuce to sobie zostawię.
<laughs> O, no i wiedziałem.
Albo jak chcesz, no to możemy wszystko, no.
No dobra, zostawi sobie pewnej sztuce, dobra. Nie ma sprawy. To jest muzealnik, on takie rzeczy to naprawdę kocha i to jest co starsze, czym bardziej stare, tym bardziej Maćka to kręci, więc kurczę, zostawia sobie, żeby kiedyś pokazać komuś.
W ogóle kogo stara pirotechnika nie jara? Dobra. Bo widzę 16 minut, bo za nudny odcinek.
No nie wiem. Dobrze, to jeszcze raz dziękujemy naszemu widzowi za podesłanie. Cieszymy się z tego. Prawda, synuś?
Mhm.
No, ja też się cieszę.
Także komentujcie, subskrybujcie.
No. Zapraszamy do oglądania.
Piszcie komentarze, widzę wyświetlenia rosną, więc yo.
Wszystko będzie na odcinkach.